Jak długo uda ci się przeżyć na każdej planecie? Obejrzałeś wiadomości i wolisz uciec z tej planety? Na początku trzeba sprawdzić, ile czasu uda ci się przeżyć na innej planecie i poszukać schronienia w naszym Układzie Słonecznym. Zaczniemy od Merkurego. Jeżeli wylądujesz po jego oświetlonej słońcem i rozgrzanej do czterystu trzydziestu stopni Celsjusza stronie, w ciągu jednej tysięcznej sekundy skończysz jako zwęglona kupka popiołu. A po jego ciemnej stronie, wychłodzonej do minus stu siedemdziesięciu trzech stopni Celsjusza, w tym samym czasie zmienisz się w bryłę lodu. Jeżeli na Ziemi doba ciągle była dla ciebie za krótka, to witaj na Wenus. Doba tutaj trwa tyle, co pięć tysięcy osiemset trzydzieści dwie ziemskie godziny. Mamy tylko wątpliwości, czy uda ci się przeżyć aż tak długo w wenusjańskiej atmosferze. Jest bardzo niezdrowa, ponieważ zawiera dużo dwutlenku węgla i kwasu siarkowego. W kwestii Marsa prognozy są bardziej pomyślne. Jeśli weźmiesz ze sobą lekki skafander, to spokojnie możesz tu przeżyć kilka dni. Później wykończy cię wysoki poziom promieniowania i dziewięćdziesiąt pięć procent dwutlenku węgla w atmosferze. A także burze pyłowe, które unoszą się do ośmiu tysięcy kilometrów wzwyż i poruszają z prędkością trzystu kilometrów na godzinę. Na Jowiszu albo uniesie cię wiatr wiejący z prędkością ośmiuset kilometrów na godzinę, albo zabije piorun sto razy silniejszy od ziemskiego. Albo dokonasz żywota w oceanie płynnego metalicznego wodoru na głębokości około czterdziestu tysięcy kilometrów. Pocieszające jest to, że cierpieć będziesz nie dłużej niż sekundę. Saturn też nie pozostawia nadziei. Jeżeli nawet przebijesz się przez chmury amoniaku w górnej części jego atmosfery, to ten gazowy olbrzym po prostu rozerwie cię na kawałki swoimi potężnymi huraganami. A do powierzchni Urana w ogóle nie dostaniesz się żywy, bo w jego gęstej atmosferze składającej się z mieszaniny amoniaku i metanu praktycznie od razu rozpuścisz się razem ze skafandrem. Na Neptunie włosy delikatnie będzie ci rozwiewał wiaterek wiejący z ponaddźwiękową prędkością dwa tysiące trzysta kilometrów na godzinę przy temperaturze minus dwieście stopni Celsjusza. Sam pomyśl, jak długo pożyjesz w takich warunkach. Skoro nie masz szansy, żeby przeżyć na innych planetach Układu Słonecznego, można poszukać szczęścia poza jego granicami. Nie radzimy tylko lądować na planecie WASP dwanaście b. To najgorętsza planeta ze wszystkich dotychczas odkrytych. Raczej nie przeżyjesz długo przy temperaturze czterech tysięcy stopni Celsjusza, czyli około trzy razy wyższej od temperatury lawy w ziemskich wulkanach.
Nie bardziej gościnna jest planeta Korot Exo trzy b, na której będziesz ważył pięćdziesiąt razy więcej niż na Ziemi. Takie ciśnienie błyskawicznie zmiażdży cię na placek. Jeśli zdecydujesz się osiedlić na pięćdziesiąt jeden Pegasi b, to raczej ci się to nie uda. Ten gazowy olbrzym w świetle swojej gwiazdy nagrzewa się do tysiąca stopni Celsjusza, a wiatry wieją tu z prędkością około tysiąca kilometrów na godzinę. I chociaż nie ma tutaj wody, może na ciebie spaść deszcz z rozpalonego żelaza. Na planecie Korot siedem b również czekają na ciebie deszcze, ale tym razem kamieni, które wyparowały do miejscowej atmosfery przy wysokiej temperaturze. Idziesz do domu? Tak, na Ziemi też sporo jest niebezpiecznych miejsc, w których człowiekowi nie uda się przeżyć nawet kilku sekund. Ale jak to jednak przyjemnie mieć taką możliwość, żeby spokojnie poleżeć na kanapie, bez skafandra, popijać herbatkę i jednocześnie płynnie obracać się wokół takiego kochanego słońca. A wy jak myślicie? Czy we wszechświecie są planety, na których mógłby zamieszkać człowiek? Czekamy na wasze komentarze i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby dowiedzieć się więcej ciekawych rzeczy.